Yo! Z tej strony Selix. Niedawno VivziePop wrzuciła długo wyczekiwany trzeci odcinek Helluva Shorts, który trochę mnie złamał i doprowadził do dużej dawki cringe'u, ale przeanalizujmy go sobie. Pamiętajcie, że możecie dołączyć do organizacji I M P i zostać umieszczonym na tej tablicy. Dzięki wszystkim, którzy zdecydowali się wesprzeć ten kanał, jesteście wielcy. A teraz weźcie w dłoń kakałko i przechodzimy do omówienia tegoż przepełnionego cringe'em dzieła. A zacznijmy od pierwszej rzeczy, która tak dodaje klimatu do tego shortsa, czyli to, że na biurku Blitza zaraz przed ukazaniem nam akt prowadzonej misji widzimy plakat jakiejś mangi, anime. Wygląda trochę jak typowa praca z Nhentaja, <laughs> ale to dopiero przedsmak tego, co czeka nas a propos zabarwienia kinki seksualnego w tym odcinku. Jesteście gotowi? Następnie otwierają nam się akta z ciekawymi wpisami pochodzącymi najprawdopodobniej od Blitza, bo od kogo innego. Cel misji nazywa się Emberlyn Pinkle. Mieszka na nudnych przedmieściach w nudnym mieście Rockview w U S A. Najważniejsze, jest gotką i ma dwadzieścia coś około lat i e, oby nie dwadzieścia jeden jak ja, bo bym się nie przyznał do tego nigdy w życiu, że mam tyle samo lat co ona. Blitz wygląda na bardzo pewnego siebie i zadowolonego impa, szczególnie tym, że może podśmiechiwać się z Millie i jej niesamowitego musicalu, który ona jest zmuszona oglądać najprawdopodobniej przez Moxa. Cóż, wybrałaś sobie go za męża, nie? <laughs> Gdy wchodzi przez okno do swojej wybranki losu. Wcześniej widząc jej rodziców, zaczyna nucić sobie bardzo słodką piosenkę o zabijaniu. No powiedzcie, że według was ona też jest urocza. Niestety, kończąc słowa piosenki, jakaś magiczna aura powstrzymuje go przed wykonaniem zabójstwa na swojej ofierze, odbijając go i wytrącając nóż, który wlatuje w bardzo uroczą pluszankę Kuski z pentagramem na czole, co może symbolizować kontratak tejże siły na piekielne stworzenia, ale to tylko moja interpretacja tego. Okej, ale reakcja jej rodziców mówiących, że pewnie ogląda kolejne hentai, jest kurwa bezcenna. Odnośnie siły, o której powiedziałem, Emberlyn nosi na sobie pewnego rodzaju amulet artefakt, który zapewnia jej immunitet. Pytanie, czy tylko na Hellborny, czy na wszelakie demony, bo w każdym razie widzimy tylko Blitza rzucającego się na nią.
What is that?
Dobrze, polać Blitzowi, też zastanawiam się, co to do diabła jest. Emberlyn tłumaczy nam, że to jest jakiś oficjalny merch z jakiegoś anime nazywającego się Akuma no Otto. Samo Akuma no Otto znaczy z japońskiego mąż diabła, czyli sugeruje, że jest to jakiś yaojec. A konkretnie odcinka pięć sześć dziewięć, bo wiecie, sześć dziewięć, gdzie jakiś Setsuki otrzymał ten sam wisiorek, który ona nosi, a konkretnie broni ją przed... no i musiała przerwać. Aaaa! Ale najprawdopodobniej przed demonami, skoro zaraz po tym pyta Blitza, czy jest prawdziwym demonem. Dobra, ale stańmy tutaj na moment, zanim przejdziemy do jebanego kinki fanserwisu jakiejś chorej wibiary, okej? Anime, konkretnie hentai mówiący o diable, merch, który pozwala dać nam immunitet na piekielne poczwary. Czy nie śmierdzi wam to jakimś spiskiem? Czyżby upadłe czeruby i dorksi czegoś nie kombinują, a ludzie zafascynowani tym anime są po prostu ich królikami doświadczalnymi? A może to nie nasze upadłe trzy czerubinki, a czerubiny, które dalej znajdują się w niebie, coś kombinują? Dajcie znać w komentarzu, co o tym sądzicie, bo jest to niezwykle ciekawe. A wygląda to po prostu jak amulet nieśmiertelności z Minecrafta, tylko że ten się nie psuje i chroni tylko i wyłącznie przed piekielnymi demonami. Przejdźmy w końcu do tego... Ee, tak... Umrę z cringe'u. Dosłownie chwilę po tym, jak Amberlynn zaczyna się podkochiwać w Blitzusiu, naszym oczom ukazują się obrazy, o których nie będziemy w stanie zapomnieć nawet w snach. Co do cholery robi tutaj body pillow z Cthulhu? Monster Lover Pride? Do czego służą jej kurwa te macki? Przynajmniej przytulanka owieczki z demonicznymi skrzydłami wydaje się fajniutka, ale też nie wiem, co z nią robiła, więc wolałbym nie dotknąć. Następny kadr nie jest wcale lepszy. Masyrenko, co oni ci zrobili? Byłeś wilkiem. Bite me! Czyżby Uzi reference? Jak osioł i smoczyca, tylko że to smok i panna młoda. Łuski. Powolna historia wypalenia. Twoje pazury są cudne. I kolejny.
Mój smoczy tatuś.
Jest martwy, ale możemy sprawić, że to zadziała. Czy to nie podchodzi pod nekro... Demon Dick? I lick. Nie muszę tego chyba tłumaczyć, co nie? Mój pierwszy raz z nadprzyrodzonym horrorem.
Oh, you're one of those.
Tia Blitz, ona jest tą wybranką, twoją wybranką. A propos, ta maskotka wygląda trochę jak szczerbatek. Nie przewracaj się tak, Amberlynn, nie chcę być zmuszony do widzenia tej piekielnie złej maskotki Charlie, proszę, nie. Im dłużej jej słucham, tym bardziej uważam, że moja roboseksualność to coś normalnego w porównaniu do jej kinków i fantazji, a te zabawki erotyczne nie sprawiają, że czuję się ani trochę bardziej comfortable. Amberlynn, stop. A propos tego postera, który miał Blitz na swoim biurku, widzicie to co ja? Blitz, co do kurwy. Reakcja Amberlynn na wypowiedzenie przez Blitza imienia szatana sugeruje nam to, iż ludzie nie znają całej piekielnej hierarchii. Nie wiem, na ile ona jest satanistką, a na ile zbuntowaną gotką, ale w każdym razie piekło jest bezpieczne. A nie, sorry, ona przecież trafi do Pentagram City. Oh gosh.
Lady, look, I was sent here to kill you.
Blitz, też chciałbym ją zabić, ale tak, aby nie trafiła nigdzie po swojej śmierci. Ta maskotka dalej nie pomaga. Ale przynajmniej Amberlynn posiada w swoim pokoju dużo plakatów koni. Blitz uwielbiałby je, ale chyba nie darzyłby ich tą samą miłością, co ta zdziczała kinkomaniaczka.
Stab, stab, stab.
Ach, nifty referencja, coś pięknego. A tutaj ważne info. Blitz nauczył się w końcu używać klejnotu Asmodeusa. Czyżby czysta żądza powrotu do piekła po tym, co przeżył, pomogła mu w tym? Podsumowując, to wszystko. Mmm, Blitz ma swoją własną wielbicielkę i fankę numbero uno. Ale sądząc po tym, jak szybko zakocha się w Blitzie, na pewno znajdzie sobie zaraz innego, wszakże Hellbornów i demonów jest o wiele więcej. Muszę umyć teraz oczy wybielaczem po tym, co ujrzałem, więc pa.